Sześć lat po śmierci Piotra Woźniaka-Staraka. Świadek przerwał milczenie, to był model nieodpowiedzialności. Tragedia na jeziorze Kisajno wstrząsnęła całą Polską. Mija właśnie sześć lat od dramatycznych wydarzeń, w których życie stracił jeden z najbardziej znanych producentów filmowych młodego pokolenia Piotr Woźniak-Starak. Choć od tamtej nocy minęło już sporo czasu, to wspomnienia o niej nie znikają, a nowe, niepokojące informacje właśnie ujrzały światło dzienne. Głos zabrał jeden ze świadków, który był wtedy na wodzie i do dziś nie potrafi pogodzić się z tym, co widział i słyszał. Piotr Woźniak-Starak, producent, wizjoner, człowiek filmu. Urodzony w rodzinie o silnej pozycji społecznej i ekonomicznej. Jego matka, Anna Woźniak-Starak, to znana restauratorka i była modelka, a ojczym Jerzy Starak, jeden z najbardziej wpływowych polskich biznesmenów w branży farmaceutycznej. Po studiach w Stanach Zjednoczonych i Szwajcarii wrócił do Polski, gdzie założył firmę Watchout Productions. Na koncie miał produkcje, które zyskały status kultowych, Bogowie, Sztuka Kochania, Big Love. Jego talent i pasja szybko uczyniły z niego rozpoznawalną postać w świecie kultury. Jako mąż dziennikarki Agnieszki Woźniak, Starak cieszył się zainteresowaniem nie tylko mediów branżowych, ale i opinii publicznej. Ślub odbył się dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku w Wenecji w bajkowej scenerii, jak z kadru jednego z jego filmów. Niestety, życie Piotra zostało brutalnie przerwane osiemnastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tego dnia zaginął na jeziorze Kisajno na Mazurach, a jego ciało odnaleziono dopiero po pięciu dniach intensywnych poszukiwań. Zginął nocą, prowadząc motorówkę, z której wypadł. Okoliczności były niejasne, ale śledztwo ujawniło kluczowe szczegóły: miał jeden i siedem dziesiątych promila alkoholu we krwi, a prawdopodobną przyczyną śmierci była ostra niewydolność krążeniowo-oddechowa spowodowana urazem mózgu, najpewniej po uderzeniu przez śrubę motorówki. Teraz, sześć lat po tragedii, nowe światło na sprawę rzuca Grzegorz Pepłowski, uczestnik regat, które odbywały się tego samego dnia na jeziorze. W rozmowie z Show News nie krył emocji. Tam obowiązywał zakaz pływania nocą. Wyjątkiem były tylko nasze regaty. A dureń w motorówce stanowił dla nas ogromne zagrożenie. To był modelowy przykład nieodpowiedzialności i arogancji, powiedział bez ogródek. Świadek dodał, że on i jego załoga słyszeli w nocy warkot motorówki. Na jeziorze po zmroku nic nie widać. Jeśli ktoś płynie wolno, da się go zauważyć. Ale motorówka, pędząca jak ścigacz, to śmiertelne zagrożenie.
Mieliśmy czterech ludzi czuwających na zmianę. Reszta spała, wspominał. Usłyszeliśmy ten ryk silnika, kiedy byliśmy przy Fuledzie. Motorówka nie powinna się tam znaleźć, a mimo to ktoś szalał. Baliśmy się, że wpadnie na nas. To mogłoby się skończyć jeszcze większą tragedią. W relacji Pepłowskiego pojawił się też wątek zabezpieczenia, które powinno być obowiązkowe, tak zwane zrywki. To smycz przypięta do nadgarstka lub pasa, która automatycznie wyłącza silnik w razie wypadnięcia z łodzi. On nie miał tej smyczy. To jest skrajna nieodpowiedzialność. Dostałem potem wiadomość od innej załogi, że dzwonią po służby. Wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że to był ktoś znany, dodał. Zdaniem naocznego świadka Starak tej nocy dodał ostro gazu i wykonał gwałtowny manewr. To niebezpieczne nawet dla trzeźwych ludzi. Ale wygląda efektownie. To mógł być błąd z kategorii tych, które nie dają drugiej szansy, skwitował Pepłowski. Dziś wielu wciąż zadaje sobie pytanie, czy tej tragedii można było uniknąć. Czy gdyby przestrzegano zasad bezpieczeństwa, Piotr Woźniak, Starak nadal żyłby i tworzył kolejne filmy. Pozostaje nam tylko refleksja i przestroga dla wszystkich, którzy na wodzie zapominają, jak cienka bywa granica między zabawą a dramatem.